Niedzielny poranek. Co ty oglądasz?
Remont!
Jeszcze nie ma remontu!
Uczyć się. Ja będę zrobić to.
Tak, tak.
Zobaczyć już.
Chciałabym, żebyś zrobił.
No takie drogie, no ja będę. No uczyć się, patrz.
Cześć moi drodzy, witajcie, ja jestem Beata i witam was ponownie na moim kanale. Tu za mną w tle jest mój ukochany małżonek, który <laughs> ogląda, jak kłaść schody.
Witam.
Nie przyda mu się raczej ta wiedza, natomiast niech się chłopina, słuchajcie, edukuje, a co? Was chciałam bardzo serdecznie powitać, ponieważ dzisiaj mam taki dzień, gdzie bardzo mocno muszę się zmotywować, żeby coś zrobić. Jak wróciliśmy z Gdańska, jak ostatnio zresztą widzieliście, to mnie totalnie rozwaliło. Naprawdę, na kilka dni mnie po prostu wyjęło z życia. Złapało mnie jakieś takie, wiecie, porządne przeziębienie. Jeszcze trochę słychać po moim głosie, że ten nos jest zatkany. Natomiast czuję się już dzisiaj dobrze. Cały piątek spędziliśmy z Józiem w domu, bo Józio też się źle czuł swoją drogą. Całą sobotę spędziliśmy w domu. Dzisiaj jest niedziela i postanowiliśmy, nie, nie ma opcji, wychodzimy dzisiaj z domu. Co prawda pogoda nie za bardzo dopisuje i jeszcze nie pada, ale myślę, że będzie. Natomiast pojedziemy sobie do centrum. Ja wymyśliłam sobie, że pójdziemy sobie na taki mały przysmak i pójdziemy znaleźć jakieś pyszne cynamonki. Jest jedno miejsce właśnie w okolicach centrum, które jest bardzo znane z cynamonek i są tam zawsze duże kolejki na jesień. Także pojedziemy tam, zobaczymy, czy uda nam się dostać i czy te cynamonki naprawdę są warte tego stania, bo tego nie wiem, bo nigdy ich nie jedliśmy. I jeszcze jedną rzecz, którą będziemy dzisiaj robić, to... <laughs> Już wiem, przypomniałam sobie. Słuchajcie, bo my jesteśmy teraz w burzliwym trakcie dopinania jakichś tam różnych projektów i muszę Wam powiedzieć, że mamy już projekt kuchni, nie kuchni, łazienki. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dzisiaj musimy napisać jeszcze dwa maile do firm, które robią kuchnię i skontaktować się z wykonawcami, bo wciąż szukamy wykonawcy, żeby, wiecie, go już sobie tak zaklepać. Więc dzisiaj jeszcze mamy taką pracę, powiedziałabym, jeszcze na mailach, jeszcze przygotowawczą. Natomiast jesteśmy już naprawdę tak blisko, prawie, no generalnie już wiemy, na co się będziemy decydować, natomiast chcemy dopiąć wszystkich formalności. Także no jest to naprawdę bardzo ekscytujące. No, a ja Was zapraszam na ten dzień z nami. Dajcie nam trochę motywacji i otuchy, żebyśmy mieli siłę wyjść z tego domu i porobić coś fajnego. No, już z godzinę oglądasz te filmy na YouTubie instruktażowe.
Już znam, już wiem.
No już wszystko wiesz. A co myślisz, że będzie najtrudniejsze?
Naprawdę. Najtrudniejsze?
Tak.
Cutting.
Wycinać ze schody?
Tak, wymiar.
Aha.
Bo to jest.
Patrzcie, co on ogląda. <laughs> Józef.
Jak mam małe włosy?
Piękne, piękne, był dzisiaj rano u fryzjerka.
Tak?
Zobaczcie, on w ogóle po fryzjerze wygląda, jakbyś miał 20 lat. No, taki jesteś młodzinek.
Tak? Naprawdę?
No.
Super.
No, młodziutki, młodziutki. Chodź, zbieramy się, bo...
Bo... O... Jadę. Gdzie jadę?
Gdzie jedziesz?
Gdzie jedziemy? No pytam.
A, jutro! No, gdzie jedziesz jutro? Powiedz wszystkim, gdzie jedziesz jutro.
Amsterdam!
Tak. Zostawiasz żonkę samą.
Święty spokój będzie masz.
Tak. <laughs> Słuchajcie, tak, Józio jutro jedzie w podróż służbową do Amsterdamu na 4 dni.
Jeszcze muszę pakować dzisiaj.
Także zostawia mnie samą w domu. Widzicie, jaki smutny. Zobaczcie, jaki smutny. <laughs> Kłamczuch. <laughs> Chodź, zabierz żonę na cynamonki już.
Smutny jestem. Dobra. Dobra, let's go.
Powiem wam, że to, że mi się dzisiaj nic nie chciało, ale to tak naprawdę nic nie chciało, nawet nie wynika też tak mocno z tego, że ostatnie kilka dni siedziałam cały czas w domu i z niego nie wychodziłam, chociaż myślę, że to może mieć duży impact, ale również to, że jest naprawdę okropna pogoda, jest bardzo pochmurno i tak jak wam mówiłam, dzisiaj będzie chyba padać i ja nie wiem, dlaczego tak jest. Dajcie mi znać, czy też tak macie, bo ja jestem po prostu totalnie, totalnie uzależniona od pogody. Ja jestem po prostu takim, nie wiem, takim gremlinem w taką pogodę, po prostu nic mi się nie chce, wszystko mi się nie podoba, a jak tylko wychodzi słońce, to ja po prostu kocham moje życie, wszystko jest piękne. Ty też tak masz trochę, co? No właśnie.
Oczywiście, kto nie ma?
No właśnie niektórzy nie mają takiego z tym problemu.
Kto lubi taki humor na... Oho.
Pochmurno.
Coś takiego co?
Co się stało?
No dużo policja tam jest.
No bo jedziemy do centrum, tam zawsze się coś dzieje w weekend.
Chyba protest.
Ale powiem wam, z plusów jest to, że naprawdę są piękne żółte drzewka. Powoli już niestety opadają te liście, co oznacza, że zaraz będzie zima. Natomiast tu miałeś miejsce, wiesz. <laughs> Natomiast ja jesień lubię i generalnie ta pora roku jest taka przyjemna, jeżeli wygląda ona tak, że jest 15 stopni słonko i spadają te listki. Ale jeżeli jest deszcz i pochmurno, to tak średnio ją lubię. <laughs> Dobra, słuchajcie, szukamy miejsca parkingowego. Życzcie nam powodzenia. No i słuchajcie, mój mąż, największy szczęściarz, udało nam się znaleźć jedno miejsce. <laughs> Wspaniale! Jakie by nie było, tak, jakie by nie było malutkie, to Józio i tak tutaj się zmieści, także wspaniale, wspaniale.
Zawsze mam tak. No.
Ale lubię z tobą jeździć, bo zawsze mamy szczęście z tymi miejscami parkingowymi. Dawaj rączkę. Przyjechaliśmy do samego centrum, także zaparkowaliśmy tutaj w okolicach tych domów towarowych, handlowych. W ogóle, czy ktoś z was wie, co się dzieje? Najpierw zamknęli Zarę pod koniec zeszłego roku, teraz zamknęli H&M, zamknęli Uniqlo raz na jakiś czas, więc ja mam nadzieję, że nie zamkną całkowicie tych galerii, bo my nawet czasami przyjeżdżaliśmy tutaj na zakupy. Właśnie do tego, tutaj na Marszałkowską. Więc coś tutaj się dzieje, są jakieś przebudowy, a my teraz idziemy polować na cynamonki.
No, ale widziałem, że Uniqlo Junior będzie otwarte zaraz.
My. A, że zamknęli te zwykłe, a otworzą Juniora. Tak, tak. My w ogóle lubimy Uniqlo. Chociaż powiem wam, że jak byliśmy w Azji, jak byliśmy w Singapurze, to ja się tam nakupowałam tych ubrań, bo słuchajcie, naprawdę one były połowę tańsze niż są tutaj w Europie, bo to jest japońska marka. Jakościowe są świetne, więc no trzeba chyba do Azji polecieć. Nie w tym roku i nie w przyszłym. <laughs>
Nie.
Masakra, co?
Nie możemy czekać takiego.
Böyle şey lateral yapıyormuşum gibi.
Staliśmy w kolejce po cynamonki jakieś 10 minut i zrezygnowaliśmy. Ale przyszliśmy w inne świetne miejsce na fluffy pancakes. Czyli też będzie na słodko. Nie jesiennie, ale wciąż. <laughs> Zamiast cynamonek.
Wezmę chyba, nie?
Mam nadzieję, zobaczymy.
Bardzo oryginalne.
Mówiłeś do picia?
Butterfly tea.
Butterfly tea.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Niespodzianka.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch.
Powiem wam, że jestem bardzo szczęśliwa. Zobaczcie w ogóle, jaka tam kolejka jest dalej.
No dalej jest.
Tak. A my oszukaliśmy system, byliśmy na tych naleśnikach. Powiem wam, że były super, bo dlaczego one były takie mięciutkie? Bo widziałam, że ta pani ubijała białko bardzo mocno. Wydaje mi się, że to jest ta kwestia właśnie ubicia tego białka. No i były takie fluffy, leciutkie, ale najedliśmy się bardzo. Pyszka. Ja miałam z pistacją, a ty miałeś z kremem brulee.
No.
Miodzio.
Takie very comfortable było, nie? Taki miękki,
A, no takie pyszny deserek. A teraz idziemy na spacer, bo jednak dużo było cukru.
taki foam. Tak.
Mamy jeszcze herbatkę, także idziemy.
Tak. Given. Piękna park we found.
To idę całkiem przypadkiem, bo sobie idziemy w stronę Powiśla.
No.
Zobaczcie, jak tu ładnie.
No. Ale no.
A bo tam jest Muzeum Narodowe.
Wiem.
Jesteśmy, tam jest Muzeum Narodowe, jesteśmy na tyłach Muzeum Narodowego.
Gdzie? Ale no bardzo piękne to.
No.
Don't know where to waste my night. You can come here, join a real old life. Hiding our heads on the pillows. Wonder what real friends are made of. Not gonna leave, been stuck for a while. Drinking from the get-go till I'm too small. Hiding my head on the pillows. Wonder what your friends are made of. Don't be sorry for being.
Powiem wam, że nie za mądrze wybraliśmy się na spacer, bo zaczęło właśnie padać. Także uciekamy z powrotem do samochodu, także chyba koniec naszej przygody w centrum. Dobrze, chociaż dobrze zjedliśmy, nie? Bo <laughs> Także wracamy, słuchajcie, do naszego auta i wracamy chyba do domu, no bo jak tutaj leje deszcz, to naprawdę nie ma co robić, także jedziemy do ciepłego domku.
No.
Zobaczcie, zobaczcie, mała przerwa. Schowaliśmy się przed deszczem, a wiesz, że chyba przestało padać, jak tak patrzę?
No. No jak zawsze. Jesteśmy bardzo lucky, nie?
Tak, przyszliśmy na kawkę.
No. Gdzie?
Do Charlotte.
Charlotte.
Tak.
Nice miejsce.
Tak. Właśnie opowiadałam Józiowi, że Charlotte to było na mnie takie moje ulubione miejsce, jak przeprowadziłam się do Warszawy, bo zawsze spotykałam się tutaj z koleżankami albo na śniadanie rano, albo na jakąś kolacyjkę, albo na winko wieczorem, bo tutaj ceny są, bo te ceny się w ogóle nie zmieniły, jest tutaj bardzo tanio, więc na przykład karafka wina kosztuje 50 zł. No to błagam, idealnie. I no nie do konkretnie do tego, bo jesteśmy teraz przy Palmie, ale chodziłam na Plac Zbawiciela, albo na Grzybowski, Plac Grzybowski. Ale super miejsce. Takie wspomnienia! Czyż to nie urocze, że on chce być częścią tego nagrania? Miałam się do was odezwać, właśnie kot tutaj śpi, ale jak tylko zobaczył, że wystawiam kamerę, to po prostu od razu się przebudził. Co jest śmieszne, bardzo by chyba chciał być na kamerze. Słuchajcie, słuchajcie, jestem w domu, jak widzicie. Byliśmy sobie na kawie w Charlotte. Naprawdę byliśmy tam chwilkę, po prostu czekaliśmy, aż ten deszcz przestanie padać. No i trochę przestał, ale powiem wam, że wciąż taka jest mrzawka, taka jest trochę obrzydliwa pogoda. Józio podrzucił mnie do domu, a sam pojechał na myjnię. Tak, wiem, nie jest zbyt mądre mycie samochodu w deszcz, <laughs> natomiast A, nie ma wtedy kolejek i B, i tak naszym największym problemem był po prostu brud tego samochodu w środku. Naprawdę, to jak ten samochód wyglądał, to już wołało o pomstę do nieba. Naprawdę, lada moment tam się zaczęły pajęczyny pojawiać, więc to już była naprawdę najwyższa pora. A wiecie, pojedzie na taką myjnię elektryczną, znaczy tą taką automatyczną, nie elektryczną, wszystkie są chyba elektryczne. Automatyczną, że po prostu wjedzie samochodem, umyje i wróci. Mamy tak naprawdę myjnię po drugiej stronie ulicy, więc no daleko się nie zajedzie, także postanowił się tym zająć.
A ja powiem Wam, że wróciłam do domu, po prostu padam. Jednak chyba troszeczkę źle przeliczyłam swoje siły na zamiary i to jest tak, że tak, z jednej strony jest ta pogoda, która nie pomaga, ale z drugiej strony naprawdę jakieś choróbsko we mnie weszło. Powiem Wam, że ja naprawdę ostatnie kilka dni to po prostu byłam totalnie wyjęta z życia. Tak totalnie. Więc no nie czuję się zbyt po prostu rewelacyjnie, a nie chciałabym się przeciążać. Jutro zresztą idziemy do pracy. Więc ja po prostu przyszłam sobie tutaj. Muszę się teraz przebrać w jakąś podomkę, bo siedzę w tym swetrze. Przebiorę się teraz w jakieś po prostu takie ubrania po domu. Mam książkę ze sobą i będę czytać. W ogóle książkę, którą kupiła sobie moja siostra dla siebie, ale ponieważ mojej siostry tu nie ma, to ja ją czytam. <laughs> Mądre, mądre. Więc poczytam sobie książkę, po prostu wejdę tutaj zaraz obok kotka na podkocek i będę tam leżeć. Słuchajcie, w ogóle dzisiaj też chciałabym Wam powiedzieć, że będziemy wysyłali te herbaty. Ja wiem, że już trochę czasu minęło, natomiast napisałam komentarza pod dwoma... Napisałam komentarz pod dwoma komentarzami, które są zwycięskimi komentarzami i dwóm osobom wyślemy herbatkę, także proszę odpiszcie mi, ja Wam wyślę, potrzebuję Waszego imienia, nazwiska, paczkomatu, numeru paczkomatu i numeru telefonu, żeby wiecie, ten SMS przyszedł z potwierdzeniem. Także wyślę Wam te tureckie herbatki. Mamy tego trochę. Powiem Wam, że naprawdę ten jeszcze zeszły tydzień był taki trudny, bo myśmy cały weekend byli w Gdańsku i później wróciliśmy do domu i właśnie zaczęliśmy się zajmować tymi, znaczy zaczęliśmy się zajmować, no krążyło to nad nami, mieliśmy z tyłu głowy, że cały czas musimy, wiecie, jednak popotwierdzać mnóstwo rzeczy i wciąż jest bardzo dużo rzeczy do potwierdzenia, tak jak Wam dzisiaj mówiłam. Nie mamy jeszcze wybranego jednego fachowca, na razie się jeszcze zastanawiamy. Nie mamy jeszcze projektu kuchni. Wczoraj udało nam się zrobić projekt łazienki. Właśnie połączyliśmy się z taką firmą, gdzie oni nam po prostu w 2 godziny tak naprawdę zdalnie zrobili projekt. Oczywiście to nie jest taki projekt, który wykorzystamy 1 do 1, natomiast dostaliśmy, wiecie, taki, nie dostaliśmy jeszcze, dostaniemy dopiero w poniedziałek, taki pełen kosztorys i z linkami do rzeczy, które nam się podobały. Natomiast powiem Wam, że naprawdę wygląda to fajnie. Mam jedno zdjęcie, mogę Wam w sumie pokazać, bo robiłam wczoraj w trakcie tego, jak sobie przygotowywaliśmy ten projekt. Nie widać tutaj za dużo, to jest część tej łazienki. Natomiast no mniej więcej w takim stylu będzie ona. No nie wiem, czy widać. Chyba widać. Tak, więc raczej będzie jasna, taka biało, trochę beżowa, więc w taki styl, słuchajcie, idziemy. I naprawdę powiem Wam, że jestem w ogóle zaskoczona, bo jesteśmy oboje totalnie zgodni z Józiem. To znaczy, to nie jest tak, że ja go namawiam, żebyśmy mieli, nie wiem, takie i takie rzeczy, tylko naprawdę jak ja go poprosiłam, żeby mi podesłał, co mu się podoba, to przysięgam Wam, że to były te same rzeczy, które ja miałam zachowane, które też mi się podobają. Także bardzo się cieszę, że oboje mamy naprawdę bardzo zbliżony gust.
Bo wiecie, no gorzej by było, jakby na przykład ja chciała mieć białą łazienkę, a jemu by się wymarzyła czarna albo szara, no bo wtedy to już ciężko połączyć te kolory, prawda? A tu jest tak, że oboje mamy gdzieś tam taką jedną wizję, jeżeli chodzi o kolorystykę, także bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Też na pewno jakbyśmy mieli już projekt kuchni, to powiem Wam, że byłabym zadowolona, no bo sama ta kuchnia, na samą tą kuchnię będziemy czekali ze 2 miesiące. Więc prawda jest taka, że tak do połowy listopada my musimy już przynajmniej tą kuchnię zamówić, żeby ona na styczeń czy tam na luty przyjechała. Więc to też jest takie trochę stresujące, bo ja nie wiem, ile tym firmom to zajmie, żeby taki finalny projekt stworzyć. Więc tak jak mówię, no jest to trochę stresujące, no cieszę się, że mamy tą podłogę wybraną, wciąż musimy sobie potwierdzić jeszcze koszty schodów, balustrad, bo to też ta sama firma robi. Także tutaj jeszcze nie mamy takiej konkretnej precyzji, natomiast to wciąż wisi na nas, tak? My musimy się z tą firmą skontaktować, wysłać jej wszystkie wymiary schodów, wysokości tych poręczy, balustrad, no bo to jest im potrzebne. My te wszystkie rzeczy pomierzyliśmy, jak ostatnio byliśmy w domu. Natomiast musimy się zająć tą częścią taką oficjalną, napisaniem tego, wysłaniem zapytania. Więc ja wiem, że to brzmi głupio, że o, muszę tylko napisać maila, ale wiecie, to nie jest jeden mail, tam trzeba naprawdę bardzo dużo zawrzeć i ja zbieram się do tego, jak nie wiem, już od dłuższego czasu. Natomiast dzisiaj totalnie nie mam na to głowy, przynajmniej teraz. Przebieram się, słuchajcie, w coś wygodnego i idę pod kocyk, tutaj kotek już na mnie czeka. Nie wiem, słuchajcie, czy to jest jakiś wirus, czy o co chodzi, ale no ja się czuję tak bezsilna, a spałam dzisiaj, to w ogóle Wam powiem, bo to zaczęło się w ogóle w piątek. W piątek wróciłam z pracy o godzinie 18 i położyłam się na drzemkę. Wstałam o 20:30 i obejrzeliśmy 2 odcinki serialu, o 22:30 poszłam z powrotem spać. Wstałam w sobotę o 9 rano. Jakby nieprzerwalnie spałam cały czas. Wczoraj to samo było, no wczoraj akurat jeszcze 2 godziny byłam poza domem, wróciłam, poszłam na drzemkę koło właśnie 18. No to akurat krótko spałam, bo koło 19 wstałam, no i o 22 już byłam w łóżku i spałam. I spałam znów dzisiaj do 9 rano. Teraz też czuję, że po prostu jest pora na drzemkę, bo ja już ledwo, ledwo siedzę, także wydaje mi się, że mój organizm po prostu z czymś walczy. Nie mam już tak mocno zapchanego nosa, chociaż jeszcze słyszę, że tam coś się dzieje. Natomiast mój organizm ewidentnie z czymś walczy, a trochę jest tak, że nie mam co walczyć przeciwko. No muszę się poddać temu, tak? Wiecie, z przeziębieniem jest zawsze też tak, że nie ma leków, które mielibyście wziąć, żeby Wam pomogło na przeziębienie. Przeziębienie trzeba przeleżeć. Po prostu trzeba przeleżeć pod kołdrą 3 dni i będzie super. Także ja muszę sobie dać ten czas, no żeby po prostu lepiej się czuć w przyszłym tygodniu, także przebieram się i idę do kotka. No słuchajcie, tak można chorować tutaj. Kotek jest obok mnie, chodź pod kołderkę, żeby ci nie było za zimno. Tak.
Przytuleni. Powiem wam, że nie wiem, czy też tak macie, ja zazwyczaj jak jestem chora, to nawet nie mam siły po prostu nic oglądać, naprawdę. To jest taki najlepszy okres, no bo leżycie sobie jak kurczę na kanapie, no to można by było obejrzeć jakiś fajny serial, ale po prostu mój mózg tego nie przyjmuje, także mam nadzieję, że uda mi się przeczytać troszkę książki, bo też z moim fokusem to jest tak różnie. Natomiast najwyżej pójdę na drzemeczkę i nic się nie stanie. Ale przebrałam się już w podomeczkę, mam kotka. Tak, o. On się chce mną zajmować, jesteś taki słodki. Śmieszne jest to, że koty nie chorują, nie? Znaczy, wiadomo, czasami chorują, mają takie poważne choroby, ale chodzi o to, że koty nie są przeziębione. Ja też chcę być kotem. <laughs>
O, chory pan familia?
Dzień dobry. No, obudziłeś nas. W 2 sekundy usnęłam.
2 sekundy?
No, położyłam się tu, przytuliłam do Milo i koniec, no.
Tylko? Już, bo wiesz, ja nie byłem tutaj 2 godziny.
Nieprawda, nie byłeś.
Tak.
Godziny cię nie było.
2. Półtorej.
Naprawdę?
No to good, no jesteś chora, no po prostu.
No chyba jestem jeszcze chora.
Tak. Musisz trochę...
Ale patrz, jak kotek kocha.
No zawsze zaraz.
On tutaj spał najpierw, a później tu przyszedł.
Zaraz będę pytał jedzenie.
Ja też ja chcę jedzenie.
Dobrze. Będę gotować to?
Mogę zupę zjeść najpierw.
Zupa tak, ale...
Będziesz robił placki z cukinii?
Tak. No.
Dobrze. Zobaczcie, kto ma najlepszego męża na świecie. A w ogóle umyłeś samochód.
O, you should see it.
Tak?
To jest tak czyste teraz, jak nie wiem.
Ale i Józio naprawdę był taki syf. Powiedz to.
Wiem.
Był taki syf.
Dużo? Bardzo dużo było. No dlatego 2 godziny musiałem.
Bardzo, naprawdę. No. Zobaczcie, mężulek mi zupeczkę odgrzewa. Bardzo się cieszę. Z naszą soczewicą ulubioną. I w ogóle jak byliśmy w tym Charlotte, to kupiliśmy sobie chlebuś. I bardzo się cieszę, sobie go zjemy teraz, już wam pokażę. Ech, czy ja jedną ręką dam radę? Halo, halo. O, jest. Zobaczcie, tak wygląda. 8 zł kosztował taki bochenek. Także no, chyba nie najgorzej. Ale naprawdę jest pyszny, bo on ma taką chrupiącą skórkę, a w środku jest mięciutki. Zaraz zresztą pokroję, to wam pokażę. No, także bierzemy się za kolacyjkę, to będzie nasza kolacja.
Dobrze. To jest ostatni raz.
No. Co ty mówisz?
Bo to jest już trzeci razy.
Podgrzewaliśmy.
Tak, to już ostatni.
Dobrze, to zjemy dzisiaj.
Tak.
I później poprosiłam Józefka, Józefek powiedział, że mi zrobi, żeby mi obrał granat i pomarańczkę, bo powiem wam, naprawdę potrzebuję witamin. Czuję, że coś tutaj siedzi jeszcze.
Nie tylko.
O, jeszcze cukinka malutka.
Będziesz robił placki, naprawdę?
Mhm.
Słuchajcie, my wciąż mamy chyba z 4 kilo cukinii od mojej mamy. No, od cioci tak naprawdę. Więc dzisiaj już powiedział, żeby...
Patrz, tak huntel.
Hantel.
Hantel.
Huntel. Najpierw możemy zupkę zjeść.
Tak.
Dzięki. Czy ja już mówiłam, że mam najlepszego męża na świecie? Zobaczcie, obrał mi granat. A to jest nie lada wyzwanie. Wysprzątał kuchnię.
Widzisz?
No, już nie ugotował, ale to może i lepiej, bo już nie jesteśmy głodni.
Widzisz?
No.
To jest ekipa.
Ekipa, jedno chore, drugie pracuje, co?
Tak.
Tak to jest w małżeństwie, że czasami jedno pracuje, a drugie nie pracuje. Lubię tą funkcję. Ten granat, powiem wam, że jest taki kwaśny, że chyba
Nie kwaśny przestań.
bardzo kwaśny. Ja chyba go sobie zostawię na rano do soczku. Sobie soczek z niego zrobię.
Widzisz, musimy jechać Turcji.
No, w ogóle w Turcji ile kosztowały te soki zawsze? No, bardzo tanie.
Kilogram było chyba 100 lira czy coś.
No, słuchajcie, w wielu miejscach, nawet takich turystycznych, ale generalnie w miejscach po prostu z dużym natężeniem ruchu, sprzedają właśnie sok taki świeżo wyciskany z granatu. I oni mają te śmieszne takie maszynki też, nie?
Tak, szybko.
Tak, pan sobie po prostu kroi granat na pół, wkłada, wyciska, macie dużo soku i to jest naprawdę za pół darmo. I ten granat w Turcji, to jest dopiero smak. Właśnie teraz rozmawialiśmy, bo Józio obrał tego granata i zobaczcie, on jest taki, no biały, jasno-czerwony, a po prostu w Turcji one są takie czerwone, aż prawie że bordowe.
Białe.
I one są wtedy pyszne i nie są kwaśne. A kiedy jest, Józefek, sezon na granat? Teraz jest sezon na granat, prawda?
No chyba myślę, że teraz do takiej zimy. Taki autumn.
No, bo właśnie w lecie nie ma sezonu na granat, więc nie kupujcie granatu w lecie, bo będzie niedobry. Tak?
Tak.
Wszystkie owoce są.
Wiesz teraz sezon dla co?
Mandarynki.
Mandarynki.
No, a ja uwielbiam te mandarynki w Turcji, takie pyszne są. Z Izmir są najlepsze.
Najlepsze mandarynki, tak.
Albo w Antalii też. Ja pamiętam, jak byliśmy w Antalii i tam na drzewie sobie rosły te mandarynki, tak sobie spadały. Tak, My za to dużo pieniędzy tu płacimy, a tam wszędzie za darmożkę. No, ale bardzo lubię właśnie owoce w Turcji. Naprawdę, owoce i warzywa to macie najlepsze. Macie beznadziejną politykę.
Turcja jest paradise.
Tak. I macie, co jeszcze macie beznadziejnie? No warunki pracy też macie beznadziejne.
Wszystko mamy.
I generalnie jest takie zabezpieczenie społeczne. Ale owoce i warzywa to macie najlepsze na świecie. No taka prawda. Arbuz też jest najlepszy.
Wszystko.
Zjedzcie arbuza w Turcji. I jak niech mi ktoś powie, że jest gdziekolwiek lepszy.
Jeszcze Adana arbuz.
Adana arbuz. No nie wiem, czy to Adana arbuz, ale gdzie byśmy nie zjedli arbuza, to one są po prostu, no 10 na 10, naprawdę najlepsze. Pomarańcze są pyszne, granaty to jest po prostu jakiś raj. Ogórki, pomidory, wiadomka, pycha.
Wszystko, okej?
Sałata pycha, no cytryny też pyszne.
Wszystko, cytryna, wszystko. Wszystko.
No wszystko. Tęsknisz chyba trochę, co?
No, trochę tęsknię. Już rok temu byłem.
No, rok temu byłeś. A w ogóle powiedz dzisiaj, jak do ciebie tata zadzwonił.
O no.
Słuchajcie, teściu dzisiaj dzwoni i był tu brat ostatnio i teściu dzwoni i mówi, wiecie co? Ja może przyjadę, jak już ten dom odbierzecie, to wam pomogę w remoncie. No i niech przyjeżdża.
No.
Przydadzą się łapki do pracy, także słuchajcie, teraz misja ściągania teścia. Teść na szczęście ma paszport, więc on tylko musi zaaplikować o wizę.
Tak. Ale wiesz, on <clears throat> pracował zawsze tak
No tak, bo właśnie tata też pochodzi z...
budowlano.
Znaczy no rodzinny biznes prowadzili właśnie, budowlankę, znaczy wykończeniówkę, budowlankę, tak.
Tak. No.
Więc on się naprawdę zna na fachu, tylko że on ma 70 lat i on się nie nadaje nawet do niczego, więc no nie powiemy mu tego. No ale wiecie, no to jest...
On nie ma 70, wiesz?
On ma 68.
Nie, ostatni, tak, 68 to nie jest 70.
Ale już prawie 70.
No dobrze.
No ale on cały czas jest chory. Teraz ostatnio miał operację, coś mu z nogi wycinali. Już nie chodzi nawet prosto, tylko się garbi. Ja nie ufam, żeby... Jakby nie mam odwagi, żeby go wpuścić, wiecie, w jakieś takie poważne prace, bo się chłopina uszkodzi, więc po co to komu?
Nie. Nie, nie.
Ale niech przyjedzie, no.
Nie pracę, tylko ogląda. I mówi, że to jest ok, to jest nie ok.
Niech ogląda. No i on się będzie mądrzył, wiesz? <laughs> Będzie wiedział wszystko najlepiej.
No.
No. Ale nie, fajnie. Myślę, że w przyszłym roku trzeba będzie go ściągnąć tutaj, nie? Żeby przyjechał. W ogóle całą rodzinkę zawsze planowaliśmy ściągnąć. No tam się nam trochę plany <laughs> pokrzyżowały. Natomiast ściągniemy wszystkich, co? Natomiast ja mam taki pomysł, żeby tata przyjechał razem z siostrą twoją.
No, oczywiście.
Bo jak on przyjedzie sam, to będzie trochę męczy buła. <laughs>
Nie, czemu?
Ja go lubię, ale on, no bo lepiej, żeby miał z kim pogadać tak. <laughs> No nie?
Ty nie lubisz ludzi.
Lubię ludzi. Ja <laughs> lubię ludzi. Jeszcze on mnie bardzo lubi, więc on w ogóle mnie super traktuje, ale myślę...
On daje kulczyk ciebie.
No, dostałam klucze do domu, do nich, tak, że to już jest mój dom i mam sobie tam przyjeżdżać, kiedy chcę i nawet bez niego. Więc ja jestem w ogóle zaakceptowana i teściu mnie kocha. Ale myślę, że będzie mu lepiej, jak będzie z nim jego córka.
Tak.
Bo on się czasami, wiecie, że on się mnie czasami wstydzi, nie? I on na przykład chce coś dostać do jedzenia i się wstydzi poprosić. <laughs> I czeka na przykład cały wieczór. Było tak, zamiast mnie poprosić, że mu, nie wiem, pokroiła kurde jabłko, to siedział cały wieczór, później przychodziła siostra i mówi, o, pokrój mi jabłko.
No.
Ja się siedzieliśmy w domu cały wieczór, czemu żeś nie powiedział? Więc on się mnie trochę wstydzi. No nie? <laughs> On się mnie wstydzi. Więc będzie się na pewno czuł bardziej komfortowo, jak będzie z nim jego córka, tak myślę.
No tak.
I ja będę miała mniej na głowie, więc to też jest plus. No i fajnie, jakby ona też przyjechała. Ja bym też bardzo chciała, żeby ona przyleciała.
No. Siostra Józia jest też bardzo fajna.
Tak.
No, wszyscy są fajni. Cała twoja rodzina jest fajna. Moja rodzina też jest fajna.
Tak.
No, wszyscy są fajni. A w ogóle teraz jedziemy do Lublina za tydzień.
No to też fajnie.
Sobie nie mogę powiedzieć jeszcze dlaczego, bo nie mogę powiedzieć dlaczego.
Nie możesz.
Ale powiem wam za tydzień, czemu jedziemy do Lublina. Józio, ja to jutro sobie z tego sok zrobię, dobrze?
No dobrze.
Bo to jest za kwaśne dla mnie. Aż mnie boli gardło.
Dobrze, już ja zrobiłem moją pracę.
Tak, zrobiłeś swoją pracę.
Mnie interesuje, co robić będzie następnie.
Dziękuję. Dziękuję ci bardzo.
Możesz wrócić do śmieci, możesz jeść, możesz dać do Rio, Milo, coś chcesz.
Nie, nie wyrzucę tego do śmieci. Ja to sobie z tego... Nie, nie, kotom nie dam. Ja sobie z tego jutro zrobię soczek, ale jutro. Bo dzisiaj już nie chce mi się jeść.
Dobrze.
Już w ogóle to chyba spać zaraz idę.
Dobrze. Coś masaż trochę.
20 już jest. <laughs> Ała, to boli. No, chyba muszę się dzisiaj znów wyspać. Także słuchajcie, koniec naszego leniwego dnia. Plany nam się trochę pokrzyżowały.
Nic nie specjalnego było, ale też tak codziennie też.
Nic specjalnego. Takie dni też są.
Potrzebujemy też takie dzień.
Tak. Ale też dbajcie o siebie, bo jest teraz bardzo duży sezon właśnie wirusowy, chorobowy, więc dbajcie o siebie, nie rozchorujcie się jak ja, pijcie napar z imbiru, z cytrynki, no i dbajcie o siebie.
Na par. Na par.
I do zobaczenia w kolejnym filmie.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa.